Przede wszystkim na forum ekonomicznym spotykają się ludzie, których gdzie indziej spotkać jest ciężko, więc rzeczywiście te rozmowy są tutaj na tym najwyższym poziomie. Można się dowiedzieć bardzo wielu ciekawych rzeczy, ale przede wszystkim też poznać bardzo ciekawych ludzi.
Forum Ekonomiczne w Krynicy nie bez kozery nazywane jest małym Davos. Ma to tak szalenie duże przebicie na to, co się dzieje, nawet powiedziałbym na PKB krajowe, że nie da się z tym dyskutować. Tutaj były ogłaszane takie wydarzenia jak koniec kryzysu gospodarczego finansowego przez byłego premiera Donalda Tuska. Więc wszystko to, co gdzieś ktoś mimochodem w kuluarach, mówiąc bardzo nieładnie, palnie, może mieć naprawdę ogromny wpływ na giełdę papierów wartościowych, na rynek nieregulowany również, na wartość akcji. Tak więc są to bardzo, bardzo istotne informacje i każdy się, mam wrażenie, przysłuchuje temu, co się właśnie mówi w kuluarach, nie tyle właśnie na panelach tych dyskusyjnych, na których również są bardzo ciekawe wykłady, ale to się tutaj Państwo nie widzą w namiotach, które stoją za nami, dzieją najważniejsze dyskusje. Jesteśmy kancelarią prawną, która jest członkiem założycielem Ogólnopolskiej Federacji Przedsiębiorców i Pracodawców Przedsiębiorcy.pl. To nowa organizacja pracodawców obok takich jak Business Center Club Lewiatan. Mamy zamiar być w Radzie Dialogu Społecznego, poprzednio w Komisji Trójstronnej i tutaj na Forum Ekonomicznym my wychodzimy z wyraźnym głosem i mówimy wyraźnie, to tutaj inicjujemy Przedsiębiorców.pl.
Ale są też tutaj i nasi obecni klienci i mam nadzieję, że nasi przyszli klienci. Jest to miejsce takiego networkingu. Tu można spotkać bardzo wielu ludzi. Jest tu nas ponad 3000 i tych rozmów w ciągu dnia odbywa się parę pewnie set. Każda osoba. Są też osoby, które bardzo chcieliśmy poznać, ponieważ mamy pomysły na współpracę z nimi, więc właściwie nie wyobrażam sobie, żeby kancelarii mogło tutaj nie być.
Byliśmy jeden z pierwszych wykładów, na którym mieliśmy przyjemność uczestniczyć. Uczestniczyli w nim przedstawiciele takich spółek jak PKP Cargo, takich spółek jak PKP SA, takich spółek jak Poczta Polska. Bardzo dużo było poświęcone właśnie kwestiom restrukturyzacji, kwestiom problemów, z jakimi te spółki Skarbu Państwa borykają, z masowymi zwolnieniami.
I też o ich IPO.
Tak, i też o ich IPO.
I to jest też bardzo...
Wiemy, że PKP Cargo weszła na giełdę papierów wartościowych. Przedstawiali to oczywiście jako duży sukces, bo jest to, tak jak Tak jak prezes wspominał, ogromny sprawdzian dla spółki, sprawdzian dojrzałości. No, Poczta Polska niestety, niestety boryka się cały czas z tym. Pytanie, czy Poczta Polska ten egzamin dojrzałości, czy na ten egzamin dojrzałości jest już gotowa, czy jeszcze musi trochę nad tym popracować. Tak jak wspominaliśmy na samym początku, tutaj wszystko, co się powie w najdrobniejszych podtekstach, między tak zwanych między słowami, może mieć przebicie na to, czy będzie jutro na zielono, czy będzie jutro na czerwono. Tak więc wydaje mi się, że to ma ogromny wpływ na inwestorów, którzy po prostu, jak sama nazwa wskazuje, inwestują w spółki.
Ale też inwestorzy właśnie spotykają się z zarządami spółek w tych miejscach. Tutaj też dochodzi do różnych porozumień, kto będzie inwestował przed takim IPO. Także tutaj się naprawdę bardzo wiele dzieje dzięki temu, jakie osoby tutaj przyjeżdżają.
Ogólnopolska Federacja Przedsiębiorców i Pracodawców, Przedsiębiorcy.pl, to organizacja, którą zainicjowaliśmy tutaj na Forum Ekonomicznym w Krynicy. Organizacja, której głównym zadaniem jest konsolidowanie biznesu, konsolidowanie małych, nawet mikro, małych, średnich przedsiębiorstw, pomaganie im w ich problemach prawnych, pomaganie im w najdrobniejszych sprawach, z którymi się borykają na co dzień. Ale oprócz tego propagujemy zainicjowanie samorządu gospodarczego, który wcześniej wyszedł z tą inicjatywą Business Center Club. Razem tworzymy porozumienie łącznie z KIG-iem, z BCC, trwają cały czas rozmowy, żeby podpisać porozumienie na rzecz wprowadzenia ustawy o samorządzie gospodarczym. Nasze działania mają również zmierzać w kierunku lobbystycznym, w kierunku przełamywania barier wszelkich prawnych, z którymi obecnie się borykamy i które uniemożliwiają dzisiaj funkcjonowanie firmom, które po prostu chcą prowadzić biznes, natomiast państwo i legislacja trochę prowadzenie tego biznesu im utrudnia.